Czemu karimata nie rozwija się jak dywan? Czemu w szkołach nie uczy się gry na harmonijce? Czemu większość filmów to tylko trylogie? Taki problem dograć czwartą część, nawet po 20 latach? To za marnowanie miejsca, przecież można to było zrobić piaskownicę. Albo basen. Za kretyn robi śmietnik z drzwiami otwierającymi się na parking. Po co komu baterie, skoro można kupować to? Kiedy widzę wokół siebie takie kretynizmy, chce mi się klnąć. Chęć pracy w mojej firmie motywuje pan tym, że jest osobą pracowitą, tolerancyjną, cierpliwą. No, to bardzo pożądane cechy charakteru. Zgadza się. Jestem ciekaw, czy jest pan spostrzegawczy. Widział pan może śpiącego tam w rogu Meksykanina? Nie. A powinienem? W takim razie, no, nie mogę pana zatrudnić. To dopiero absurdalna sytuacja.
Dzień dobry, ja przyszedłem, bo chciałem synkowi pokazać, jak prawdziwe biuro wygląda. Tak, tak.
No, bardzo mi przykro, ale to nie jest prawdziwe biuro, tylko jakiś przedpokój.
No to se pozwiedzałem.
Ah, god damn!